Dzień dobry, witam serdecznie, cześć, BobryGSM z tej strony, kanał Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedajemy, skupujemy, doradzamy, odradzamy i sprawdzamy. Dzisiaj będziemy sprawdzać, doradzać, odradzać, jak i analizować sensowność bądź brak sensowności posiadania niektórych iPhone'ów. Może niektóre są bardziej opłacalne, może niektóre mniej, a na pewno tak jest. Oraz odpowiemy sobie, czy mając poniżej sześciu tysięcy złotych w ogóle mamy sens wchodzić w markę Apple, czy tylko i wyłącznie topowe sprzęty, poniżej nic nie ma. Ja dzisiaj jestem w magazynie, także, ale to nie ma żadnego znaczenia, nieważne miejsce, ważna jest wiedza, którą będziemy dzisiaj przekazywać. Także z dzisiejszego materiału dowiesz się takiego kompendium wiedzy, jaki telefon jest dla Ciebie, na co musisz zwrócić uwagę i czy warto przepłacać. Na te i inne pytania Ci w tym materiale odpowiem. Także co? Także zaczynamy. Pierwszy nasz telefonik iPhone szesnaście E. O iPhone szesnaście E nagrałem osobny materiał, także jeżeli chcecie troszeczkę taką szerszą specyfikację, bardzo wiele aspektów w poprzednim materiale poruszyłem. Dzisiaj nie będziemy się skupiać stricte na tym, co telefony oferują, tylko czy warto w danym segmencie je kupić, bądź czy relatywnie dopłacając mniej, bądź relatywnie dopłacając więcej, o ile możemy dopłacić więcej, to mniej już będzie troszeczkę problem, czy warto po prostu takie rzeczy robić, czy warto wchodzić w nowego iPhone'a, czy może lepszym wyborem będzie dwu- bądź trzyletni iPhone, czy zeszłoroczny iPhone. Na te i inne pytania będziemy sobie w tym materiale odpowiadać. A więc tak, iPhone szesnaście E. Mamy bardzo fajny telefonik, bardzo tani telefonik. Musimy pamiętać, że kostka, kostka masła dzisiaj kosztuje prawie czternaście złotych, a mamy tutaj telefon najnowszy wypust aplowski za kwotę w zasadzie minimalnej krajowej. Także jest to pierwszy taki rodzaju fenomen, gdzie tak dobry telefon mamy w relatywnie tak niskiej cenie. Jeden aparacik, ale jest to aparacik z iPhone'ów gamy szesnaście. Także mamy tutaj czterdziestoośmiomegapikselowy aparat, który w zupełności poradzi sobie do zdjęć, czy to do wideo, czy wideo w trybie filmowym, czy to do zdjęć portretowych. Bez problemu tutaj udźwigniemy najlepszej jakości, można powiedzieć, zdjęcia. Czy jest nam potrzebny drugi obiektyw? Nie. Jest to tylko i wyłącznie przez to, że reklamy i inni twórcy, którzy są nierzetelni, wmówili Państwo, że potrzebują Państwo dwóch obiektywów. Już tłumaczę dlaczego. W dużej, zatrważającej większości iPhone'ów, w momencie kiedy mamy dwa obiektywy, i tak zdjęcia robimy tylko jednym. Drugi służy do płynnego przełączania się w tryb zbliżony, bądź w tryb normatywny, bądź też oddalony. One jakby współgrają ze sobą, ale nie robią obydwa zdjęć. To nie jest tak, że jeden kadruje pięćdziesiąt procent zawartości, drugi kadruje pięćdziesiąt procent i razem się łączą w jedno zdjęcie, które daje sto procent. Nie. Zawsze zdjęcia robi tylko i wyłącznie jeden aparat, także tutaj nie tracicie nic. Co natomiast tracicie? Ano tracicie zdolność MagSafe'a. To jest jakby o co cała filozofia i w zasadzie tylko tyle. Cała reszta jest, można powiedzieć, do zaakceptowania. Z różnic na pewno jest ten notch, który nie każdemu może się już podobać, no bo mamy czasy takie i szesnastki są na tyle już fancy, można tak powiedzieć, że tego notcha już nie mają. Dynamiczna wyspa tutaj wygląda jak literka I, czyli I. I wygląda to po prostu bardziej tak klarownie i przejrzyście. Tutaj troszeczkę jest to ograniczone, o ile przy normalnym użytkowaniu nie jest to może aż tak zauważalne, tak przy oglądaniu wideo może być upierdliwy ten martwy kawałek ekranu. Tutaj te ramki też nie należą do najcieńszych, także to również bym wziął pod uwagę i nie ma MagSafe'a. Jeżeli nie wiesz, co to jest MagSafe, to są po prostu takie blaszki dookoła klapki Twojego telefonu, przez co masz na przykład ładowarki typu MagSafe, że przyczepiasz i to na taki super silny magnes się łapie. Nie musisz wsadzać jakby analogowego kabla, tylko możesz sobie z telefonem, który ma podpiętego MagSafe'a, możesz sobie go ładować. Ale to nie tylko tyle. Masz uchwyty rowerowe, uchwyty na łodzie i przede wszystkim uchwyty samochodowe typu MagSafe. I to jest o tyle fajne, że nie mamy tego standardowego zamykania naszego uchwytu. I to jest po prostu wygodne, szybkie i skuteczne. Te MagSafe'y są jak piorun mocne. Niemniej jednak do tego iPhone'a na sto tysięcy procent będą zaraz etui, które te etui będą miały MagSafe'a. Czy to wystarczy? Jak najbardziej tak, ale co z ludźmi, którzy nie używają etui? No, możemy się dopomóc dedykowanymi blaszkami, które są <laughs> imitacją MagSafe'a, niemniej MagSafe'em to po prostu nie będzie. Także jeżeli ktoś nie nosi etui, a potrzebuje MagSafe'a, no to wy tym egzemplarzu MagSafe'a nie uraczycie. Jeszcze są delikatne zmiany, minimalnie gorszy procesor, ale teraz o jak minimalny, strasznie minimalny. Tu jest tylko i wyłącznie różnica jednego rdzenia. Jeżeli chodzi o odpalanie kalkulatora czy iMessage, to nie będzie to w ogóle zauważalne. Zauważycie to dopiero wtedy, kiedy przerabiacie jakieś wielkie zdjęcie bądź renderujecie jakiś wielki plik wideo. Ale czy te różnice będą duże? Nie. Okolice pięciu, może sześciu procent szybszy render. Możemy sobie na coś takiego liczyć i to jakby tyle. Także czy warto? Moim zdaniem zakupić iPhone'a warto, a czy warto płacić za jeden rdzeń więcej? Nie. Tutaj już bym na pewno dopłacił do dwóch rdzeni więcej w iPhone'ie szesnaście Pro, nie jeżeli do tego jednego rdzenia w iPhone'ie szesnaście bądź też szesnaście Plusie. Moim zdaniem iPhone szesnaście e to jest król, po prostu król. Jest iPhone szesnaście e i długo, długo nic. Jest to telefon bardzo tani. Weźmy pod uwagę, że szesnastki Pro strasznie staniały o czterysta złotych. Dzisiaj szesnastka Pro kosztuje cztery tysiące dziewięćset trzy złote i sześćdziesiąt osiem groszy. Ja ten telefon kupowałem bodajże za dwa tysiące trzysta. Także mamy czterysta złotowy spadek ceny i w przypadku iPhone'a szesnaście e takie coś jak najbardziej również miejsce będzie miało. Także na tą chwilę, jeżeli macie pieniądze, to uważam, że z czystym sumieniem sprzęt iPhone'a szesnaście e możecie Państwo kupić i nie będzie to żadna ujma. Niemniej jednak, jeżeli poczekacie, to na sto procent będzie on również w mniejszej cenie. Jak będzie w przypadku serwisu tego telefonu? No tutaj ciężko wywróżyć z fusów. Można powiedzieć, że nomenklatura to jest S E czwartej generacji. I tak jak wszystkie S E, czy to było S E dwa tysiące szesnaście, czy dwadzieścia, dwadzieścia dwa, Były tanie. Po prostu były strasznie tanie w serwisie, mimo że S E dwadzieścia i dwadzieścia dwa to były imitacje iPhone'a osiem, to były w zasadzie w tej samej cenie do naprawy co iPhone osiem, a nawet i się mniejsze troszeczkę używało, no bo osób, które chciały to naprawić, było mnóstwo, a osób, które przychodziły z zepsutym, było relatywnie niewiele, <laughs> także będzie raczej tanio, ale nie chciałbym, żeby ktoś do mnie później przyszedł z widłami, że Bobry mówiły, że będzie tanio, a nie będzie tanio. Najlepszym przykładem tutaj jest Samsung, gdzie wersje z dopiskiem F E są dwukrotnie tańsze w serwisie niż wersje bez dopisku F E. S dwadzieścia cztery naprawimy na przykład wyświetlacz za tysiąc złotych z montażem, a S dwadzieścia cztery F E naprawimy już za pięćset złotych i to jeszcze z pocałowaniem ręki. Także chciałbym, żeby to dosyć mocno wybrzmiało. Także jak najbardziej iPhone'a sobie zostawiamy i jak najbardziej ten sprzęt tutaj polecam. Dobrze, lecimy dalej. Kolejnym naszym telefonikiem jest to iPhone piętnaście. I tak jak przed chwilą mówiłem, że mamy bardzo fajny telefonik, to z pozycji króla spadł nam do pozycji żula. Z racji tego, że co prawda iPhony serii piętnaście możemy bez problemu dostać na promocji za kwotę taką samą jak iPhone'a szesnaście e, ale czy warto brać iPhone'a piętnaście, to jest zeszłoroczny model? Już śpieszę z wytłumaczeniem, bo tutaj nie będzie taki prosty wybór, jak mógłby się wydawać. Jeżeli chcecie Państwo mieć dynamiczną wyspę, jak najbardziej możemy kupić sobie iPhone'a piętnaście. Jeżeli koniecznie musicie mieć Państwo MagSafe'a, o czym mówiłem przed chwilą, to jak najbardziej możemy kupić iPhone'a piętnaście. Ale co tracimy? No, tracimy relatywnie troszeczkę więcej. Z racji tego, że po pierwsze tracimy głównie rok wsparcia i tutaj dla tego roku wsparcia bym przede wszystkim wybierał iPhone'a szesnaście e. Mamy gorszy aparat, tak, gorszy aparat, mimo że tu są dwa aparaty, co może się wydawać lepszym aparatem. iPhone piętnaście nie ma lepszego aparatu, bo iPhone szesnaście e ma aparaty z rodziny serii szesnaście, które główny nacisk stawiały na zdjęcia i stawiały na filmy. Także aparat w iPhone'ie piętnaście jest jak najbardziej gorszy. Jeżeli chodzi o wyświetlacze, to mamy praktycznie te same przekątne sześć przecinek jeden cala i jeden i drugi ma sześćdziesięciohercowe odświeżanie. Uważam, że powinny być wyższe te współczynniki odświeżania, niemniej jednak dalej mówimy o kwocie mniejszej niż minimalna krajowa, także nie spodziewajmy się cudów. Co jeszcze tracimy? No mamy gorszy procesor w iPhone'ie serii piętnaście. Czy dużo gorszy? Nie, minimalnie gorszy. W niektórych zastosowaniach praktycznie jest na równi, ale i tak jest gorszy w ogólnym zestawieniu. Co prawda tam różnica jest praktycznie znikoma, ale za to różnicy znikomej nie ma w ramie. Mianowicie iPhone piętnaście ma tego ramu aż dwa gigabajty mniej, co bym tutaj bardzo, ale to bardzo pod uwagę wziął. Także podsumowując i reasumując, iPhone piętnaście uważam, że jeżeli masz, to się nie ma sensu przesiadać na iPhone szesnaście e.
Ale jeżeli masz pieniądze i wybierasz pomiędzy tymi dwoma sprzętami, jak najbardziej iPhone'a szesnaście E. Jeżeli komuś zależy na dynamicznej wyspie i na MagSafe'ie, może sobie piętnastkę kupić. Niemniej jednak nie uważam, żeby te dwa feature'y były warte dopłaty dwieście złotych albo były relatywnie warte niedopłacania nic, bo może dostaniemy iPhone'a piętnaście w tej samej cenie co szesnaście E. Także na tą chwilę iPhone'a piętnaście bym sobie po prostu usunął. Tutaj nie chodzi mi, że to jest zły telefon. To jest dalej bardzo fajny telefon, ale w porównaniu do tego, co oferuje szesnaście E, moim zdaniem tutaj Apple zamiotło pod dywan. I weźmy pod uwagę, że ten telefon będzie również tylko tanieć. Także iPhone'a piętnaście sobie na razie wyrzucamy, niestety, ale do kosza. Dobrze, lecimy sobie dalej. Mamy iPhone'a serii szesnaście bez dopisku E i mamy go za kwotę trzy tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. One już staniały, one były troszeczkę droższe na premierze, były za trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć albo za trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Niemniej jednak teraz jest za kwotę trzy tysiące osiemset. Także co dostajemy w tym zestawie? No dostajemy przede wszystkim tutaj już MagSafe'a, troszeczkę lepszy procesor od tego jednego rdzenia i dostajemy drugi aparat, który, tak jak wspomniałem, pełni rolę supportu niż jakiegokolwiek głównego aparatu. Co zyskujemy jeszcze? No zyskujemy przede wszystkim dynamiczną wyspę i relatywnie powinny być najtańsze koszty serwisu, bo wszystkie iPhony te bazowe, czy to są piętnastki, czy to są trzynastki, czy to są czternastki, zawsze są najtańsze w serwisie. Także tutaj przypuszczam, że będzie identycznie to samo, a jak będzie, to również nam tutaj czas pokaże. Jeżeli chodzi natomiast o ten jeden rdzeń więcej, to chciałbym tutaj mocno zwrócić uwagę na to, że wydajność będziemy mieli troszeczkę lepszą. To nie jest sto procent, to nie jest pięćdziesiąt procent, będzie troszeczkę lepsza wydajność. Ale zagospodarowanie, zarządzanie energią jest o wiele na lepszym poziomie w iPhone'ie szesnaście E. Także tutaj dopłacamy głównie do dynamicznej wyspy, do MagSafe'a, do długiego wsparcia. piętnastka tutaj jak najbardziej odpada i szesnastka króluje w tym zestawieniu. Tylko pytanie, czy za kwotę osiemset złotych jest to po prostu warte tego, abyście Państwo dopłacali. Moim zdaniem to już trzeba naprawdę <laughs> patrzeć tylko i wyłącznie pod siebie. Aparat mamy ten sam, różnicy na pewno nie ma żadnej i nie będzie żadnej. Szesnastka będzie minimalnie mniej trzymać na baterii od szesnaście E, od co cała filozofia. Wyświetlacze te same, przekątne te same, gęstość pikseli na cal jest ta sama, szesnaście E jest minimalnie lżejszym telefonem, no i jakby tyle. Także można się pokusić o zwykłą szesnastkę.
Ale jeżeli miałbym ja to wybierać, to zdecydowanie wybierałbym tutaj szesnaście E. Jeżeli ktoś chce i potrzebuje dynamicznej wyspy i MagSafe'a, to dla tych dwóch rzeczy iPhone'a szesnaście można kupić. Jeżeli to nie robi na Was wrażenia, bądź czujecie wewnętrznie w tyłku, że nie potrzebujecie, no to iPhone szesnaście E jak najbardziej znowu stoi przed Państwem otworem. Dobrze, lecimy sobie dalej. W dalszym naszym etapie mamy iPhone'a czternaście plus. Tutaj akurat mamy wersję dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów Midnight za kwotę trzy tysiące osiemset. Już tutaj streszczę, po gruncie zgeneralizuję. Moim zdaniem jest to już stary iPhone, którego jak najbardziej bym nie brał nowego. Możecie Państwo nabyć czternaście plusy bez problemu, używane w bardzo atrakcyjnych cenach, także iPhone'a czternaście plus w ogóle bym sobie darował. Mam dwunastomegapikselowe aparaty, różnica pomiędzy trzynaście a czternaście, jeżeli chodzi o serię, nie istniała praktycznie wcale. Jest to ogólnie telefon tak naprawdę zawód. Za tą cenę jak najbardziej nie szedłbym w iPhone'a szesnaście i nawet bym się za bardzo nie rozpowiadał, co iPhone czternaście Plus ma, czego nie ma, bo bardzo dużo tracimy, kupując czternaście Plusa zamiast szesnaście czy nawet iPhone'a szesnaście E, który jest notabene tańszy o osiemset złotych. Także moim zdaniem od razu mamy kibel. Dobrze, lecimy sobie dalej. iPhone piętnaście Plus sto dwadzieścia osiem gigabajtów, Yellow, trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Różnica pomiędzy piętnastką a piętnastką plusem, oprócz tego, że mamy większą baterię i większy wyświetlacz, różnic praktycznie tutaj nie uświadczycie Państwo żadnych. Za kwotę cztery tysiące złotych jak najbardziej kibel. Dobrze, kolejnego w kolejności mamy iPhone'a szesnaście Plusa, sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Tutaj dopłacamy raptem pięćset złotych przy tej cenie, to, to już jest raptem i mamy najnowszego iPhone'a, który ma lepszą baterię, lepszy procesor, lepsze odprowadzenie ciepła, lepszą konstrukcję, wszystko ma lepsze, ale przede wszystkim ma tutaj lepsze aparaty, jak i lepszy wyświetlacz. Także jak najbardziej tutaj, jeżeli komuś przypadają do gustu, rzecz jasna plusy, są to wielkie telefony, sześć siedem cala, klocki. Także jeżeli ktoś ma duże ręce bądź gustuje w dużych telefonach, jest to naprawdę bardzo fajny telefon. Osobiście posiadamy taką sztukę i jest to bardzo fajny, bardzo fajny sprzęcik. Nie grzeje się nagminnie, praca na dużym wyświetlaczu jest naprawdę bardzo fajna, jest przyjemna, wygodna, nie męczy, ale używanie tego telefonu dla osoby, która ma małe ręce, a ja takie ręce małe posiadam, no jest problematyczne. Bardzo ciężko ten telefon utrzymać w jednej ręce. Jak jesteśmy gdzieś w mieście bądź jedziemy rowerem, no to nie radziłbym tego sprzętu wyciągać, no bo jest naprawdę mało, mało poręczny. Etui mamy od groma, mamy bardzo fajne etui z uchwytami, z gripami na palce, także możemy sobie od wyboru do koloru, a za tą cenę uważam, że duży iPhone z dobrą baterią, on naprawdę wytrzymuje prawie dwa dni przy normatywnym użytkowaniu. Jeżeli nie pracujemy dużo na telefonie, to dwa dni spokojnie nam ten telefon wytrzyma.
Czy zostawiłbym go sobie? Uważam, że tak. Czy warto dopłacić do szesnaście plusa zamiast do szesnastki? Uważam, że tak. Jeżeli tutaj głównie bym się skupił dla ludzi, którzy potrzebują większą przestrzeń roboczą bądź większą przestrzeń, którą będą konsumować treści. Z racji tego, że wziąłbym mocno pod uwagę to, że tutaj jest dużo, dużo, dużo większy wyświetlacz. Tu mamy sześć przecinek jeden cala, tutaj mamy sześć przecinek siedem cala, także ta różnica, musicie mi Państwo uwierzyć na słowo, jest naprawdę bardzo duża. Także za tą cenę jak najbardziej polecam. Dobrze, kolejny iPhone'ik, iPhone szesnaście Pro, sto dwadzieścia osiem gigabajtów, pustynny tytan. Te nazwy są bardzo śmieszne, są dziwne. Nie wiem, dlaczego Apple zdecydowało się na taką nomenklaturę nazewnictwa, niemniej jednak na X-komie mamy po prostu czyste, klarowne i jasne napisy. Biały, czarny, piaskowy oraz szary. Także okej, dobrze. Nie patrząc na warianty kolorystyczne, no bo każdemu we wszystkim gorąco, to mamy telefona za cztery tysiące dziewięćset trzy złote i sześćdziesiąt osiem groszy. Dziwi mnie troszeczkę ta cena, niemniej jednak ona pewnie z czegoś dziwnego wynika. A z czego? No to jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi. Czy to jest telefon dobry? Uważam, że jak najbardziej tak. Ja w ogóle notabene ten telefon kupiłem za pięć tysięcy trzysta złotych, także jest on czterysta złotych tańszy niż był w momencie, kiedy ja go kupowałem. Czy warto dopłacać do szesnaście Pro w momencie, kiedy mamy budżet na szesnaście plusa? Jak najbardziej tak. Tutaj dopłacamy czterysta złotych, mamy troszeczkę mniejszy wyświetlacz oczywiście niż szesnaście plus, ale mamy większy wyświetlacz niżeli w przypadku iPhone'a szesnaście E oraz iPhone'a szesnaście. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, mamy tutaj naprawdę topowy wyświetlacz, jasność minimalna, jasność maksymalna, są to jasności fenomenalne. Mamy skaner LiDAR, mamy świetne aparaty, czy to najbardziej zbliżone w dal, czy to obiektywy makro, czy tryby normatywne, czy tryb portretowy, czy też jakość kręcenia wideo. Tutaj wziąłbym mocno pod uwagę, że jeżeli ktoś stricte chce ten telefon do kręcenia wideo, to jest przy, dwu, przy wersji dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów mamy możliwość ustawienia stu dwudziestu klatek przy nagrywaniu cztery K, w wersji sto dwadzieścia osiem gigabajtów tej opcji niestety nie ma. Procesor topowy różni się znacznie, jeżeli chodzi o wydajność pomiędzy iPhone'em szesnaście, jak i szesnaście E. Tutaj jest z dopiskiem Pro i to Pro sprawia, że mamy po prostu jeden rdzeń więcej. Zagospodarowanie energii na tym telefonie jest bardzo dobre i jeżeli chodzi ogólnie o poprawki błędów, no to już te poprawki dokonali. Na moim kanale mam dosyć wyczerpujący materiał, bodajże trzydzieści minut gadam sam do siebie, na temat tego, czy iPhone szesnaście Pro jest dobrym telefonem. I na tym materiale wspominam problemy tego telefonu. A mianowicie problemem tego telefonu było to, że w momencie, kiedy renderowałem filmy jeden po drugim, to procesor nie załączał throttlingu, czyli procesor nie alarmował jakby sekcji, że grzeje się, zrób coś z tym i po prostu waliło full komin, nie było żadnych norm emisji, po prostu cały czas był węgiel dosypywany do kociołka. No i co miało później wpływ na to, że telefon się po prostu wyłączał. Wyłączał, nie chciał się włączyć, wyskakiwały tem-, komunikaty o temperaturze urządzenia, że trzeba schłodzić urządzenie, bla, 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 bla. Problem został rozwiązany w iOSie osiemnaście kropka dwa. Na ten moment takie coś w ogóle nie ma miejsca, jeżeli procesor podchodzi już do tej górnej granicy swojej wytrzymałości, po prostu zbija z zegarów, przez co im niższe zegary, tym niższa temperatura, także zostało to bardzo fajnie załatane. Konstrukcyjnie również iPhone szesnaście Pro jest inny od szesnaście E oraz iPhone'a szesnaście, jak i szesnaście Plusa, mianowicie jest tutaj po prostu tytan. Tam mieliśmy aluminium lotnicze na ramce, tutaj mamy już obudowy tytanowe. Czy to są obudowy lepsze czy gorsze? Moim zdaniem lepsze, jeżeli patrzymy na estetykę urządzenia, jeżeli patrzymy na poczucie jakby posiadania produktu premium w swojej ręce, bo jest to na pewno materiał o wiele lepszy w dotyku niżeli aluminium. Jest to telefon cięższy, a to to cięższe wydaje się być lepsze i po-, przeważnie lepsze jest. To o tyle, jeżeli chodzi o upadki z tytanowymi ramkami, no to już czas pokazywał, że te tytany no nie za bardzo chcą absorbować uderzenie, bo wydaje mi się, że jeżeli narożnik naszego telefonu się po prostu wgniecie, to nie ma aż takiego problemu. O tyle jak wgniecie się narożnik troszeczkę, ale strzeli nam ekran, bo cała siła pójdzie po prostu po ramie i szuka ujścia na wyładowanie energii podczas upadku w miejscu innym niż rama. I tutaj na przykład są plecki, albo jest to właśnie wyświetlacz. Co prawda jeszcze nie miałem żadnej tragicznie zbitej sztuki, przeważnie są to takie dziwne przypadki, jak komuś coś spadło z dachu albo śmieciarka potem przejechała. Nie wiem, jak to się stało, wolę nie pytać klientów, ale już były takie historie i mam tutaj na serwisie. Czy tytan jest lepszy? Uważam, że w niektórych aspektach tak, ale w niektórych aspektach nie. Na pewno system odprowadzania ciepła musieli tutaj zastosować inny, z racji tego, że aluminium o wiele lepiej odbiera ciepło i telefony, czy to szesnaście E, czy to szesnaście, czy szesnaście plus, może się zdarzyć sytuacja, że telefon będzie wydawać się ciepły, ale to po prostu rozpraszanie ciepła po obudowie działa o wiele lepiej niż w przypadku iPhone'a szesnaście. Niemniej jednak również tutaj w przypadku, tak jak w przypadku iPhone'a piętnaście, nie ma aż takiego problemu, bo na iPhone'ie piętnaście i czternaście Pro można było bez problemu jajeczko usmażyć. Tutaj jest on ciepły, jak chodzi tak ze dwie godzinki cały czas, no to jest on ciepły, ale raczej nie jest aż na tyle gorący jak jego poprzedniki. Poprzednicy, poprzedniki. Także jak najbardziej tutaj bym tego iPhone'a polecał, tym bardziej, że mamy go w cenie cztery tysiące dziewięćset trzy złote. Także moim osobistym zdaniem jest to fenomenalny sprzęcik i rozmiarowo jest to rozmiar, który jak najbardziej nie utrudnia, jak i nie, nie przeszkadza aż tak w normalnym użytkowaniu. sześć przecinek trzy cala, jeżeli ktoś ma małe ręce, no to jest taka już górna granica, wydaje mi się, jeżeli mówimy tutaj o komforcie użytkowania sprzętu. sześć jeden jest to chyba lepszy, byłby o wiele lepszy wybór dla osoby, która ma mega małe rączki albo jest po prostu kobietą.
sześć trzy zapewnia spokojną pracę, spokojne pliki w Excelu, widoczną treść i no, dla mnie to jest już maksymalny poziom jakby komfortu łamany na dyskomfortu sześć trzy cala, sześć cztery jak najbardziej już by tutaj mi odpadł. Niemniej jednak za tą cenę jak najbardziej tak. No i dobrze, kolejny nasz sprzęcik to jest iPhone piętnaście Pro Max. Uważam, że już w takiej półce cenowej, w takim rozmiarze nie ma sensu odwzorowywać się do poprzednich czterech iPhone'ów, które Państwu poleciłem. Tutaj skupiłbym się głównie na tym, czy piętnaście Pro Max może nam zastąpić szesnaście Pro Maxa. Z głównych zmian, no to na pewno jest lepsze nastawienie iPhone'a szesnaście Pro Maxa do robienia zdjęć. Mamy chociażby, co prawda aparaty główne mamy te same, to są czterdziestoośmiomegapikselówki, to o tyle ultra-wide'a, czyli ultra szerokokątny obiektyw mamy tutaj czterdziestoośmiomegapikselowy, co wziąłbym mocno pod uwagę. Do zdjęć zdecydowanie szesnaście Pro będzie lepszym telefonem. Jeżeli mówimy o wyświetlaczu, mamy praktycznie te same wyświetlacze, jeżeli chodzi o technologię, natomiast szesnaście Pro Max jest telefonem większym. Ma on sześć przecinek dziewięć cala, piętnaście Pro Max ma sześć przecinek siedem cala. Tutaj nie będę się już rozwodzić, czy to jest telefon mały, duży, czy średni. Dla mnie to są po prostu już absurdalne, absurdalne rozmiary. Jeżeli ktoś szuka telefonu dużego, to śmiem twierdzić, że szuka telefonu możliwie jak najbardziej dużego. Także tutaj szesnaście Pro Max jest telefonem większym. Też różnica jest w Dolby Vision w nagrywaniu. Tutaj mamy cztery K sto dwadzieścia herców, tutaj mamy raptem sześćdziesiąt herców. Raptem, no to i tak jest dużo, ale to bym, jeżeli komuś głównie zależy na kręceniu filmów i robieniu zdjęć, no to szesnaście Pro Max będzie telefonem lepszym. szesnaście Pro Max również ma lepszą konstrukcję, lepszy system odprowadzania ciepła. To jest tak samo jak w przypadku szesnaście Pro i piętnaście Pro. Na pewno bardzo dużym plusem iPhone'a szesnaście Pro Maxa nad iPhone'em piętnaście Pro Maxem będzie procesor, który ma lepszą wydajność, lepsze możliwości zagospodarowania energii i generuje ogólnie mniej ciepła przy tym samym obciążeniu. Także tu bym wziął to mocno pod uwagę. Oraz dodatkowo mamy przycisk funkcyjny naszego aparatu. To jest właśnie ten guzik o tutaj. Nie wiem, czy widać, bo kamerka może przysłaniać, ale tutaj powinno być ok. Możemy sobie ten guzik zaprogramować i odpalać nim na przykład aparat. Także mamy kilka rzeczy, które stwierdzają, stwierdzam, po których stwierdzam, że iPhone szesnaście Pro Max będzie lepszym wyborem, ale głównie nomen omen skupiłbym się na tym, że mamy większy ekran i dłuższe wsparcie. Różnica w cenie przy tych kwotach praktycznie znikoma, jest to raptem sześćset złotych. Jeżeli ktoś szuka najlepszego telefonu w najlepszej można powiedzieć, cenie do jakości na to, co oferuje iPhone szesnaście Pro Ma-, Pro Max. No tutaj mamy flagowca, także nikogo to nie dziwi. Na pewno wziąłbym bardzo mocno pod uwagę wielkość naszych rąk, bo telefon, który ma prawie siedem cali, to jest naprawdę po prostu kloc. Także podsumowując sobie wszystko, do kwoty czterech tysięcy złotych moim zdaniem króluje tutaj iPhone szesnaście e, który będzie tańszy. Jeżeli ktoś potrzebuje dynamiczną wyspę i MagSafe'a, niech kupi sobie iPhone'a szesnaście. Dołoży znacznie więcej, ale jeżeli to jest priorytet, no to można sobie go kupić. Różnica między szesnaście plusem a szesnaście Pro głównie to jest wielkość ekranu, czas pracy na baterii, na korzyść oczywiście szesnaście plusa. Jeżeli zależy Wam na jak największej wydajności, no to tutaj szesnaście Pro jak najbardziej. Natomiast starcie, w którym mamy piętnaście Pro Maxa i szesnaście Pro Maxa, jeżeli przy tej kwocie ktoś może sobie pozwolić na dołożeniu sześciuset złotych, jak najbardziej do tego zachęcam. Rok krótsze wsparcie przy telefonie za pięć i pół koła uważam za, za żart, po prostu za żart. Także mamy wszystko. Mam nadzieję, że rozwiałem wątpliwości. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam. Cześć.